No muszę powiedzieć, jestem bardzo zadowolony, chociaż były momenty, że tutaj taka niemiła dla mnie by sytuacja wytworzyła się, że ten mecz byśmy przegrali. Ja myślę, że tutaj dość duża łatwość grania i może dla oka trochę ładniejsza była z naszej strony w pierwszej połowie, ale niestety w piłce tak jest, że się liczy wynik. I tutaj muszę powiedzieć, że zostaliśmy skarceni za tą może taką ładną grę, ale no, widmo porażki zajrzało, no, musiałem trochę zmian narobić w zespole i w tej sytuacji położyć wszystko na jedną kartę. I muszę powiedzieć, że no, szczęście nam się uśmiechnęło. Jak to się mówi, gra się do końca i tutaj jestem bardzo uradowany z tego ostatniego przyspieszenia. To żeśmy sobie zakładali w przerwie, trochę męskich słów było. I zakładaliśmy, że no musimy iść w ostatnich minutach wa-bank, o ile nie doprowadzimy wcześniej do naszego korzystnego rezultatu. I z tego tytułu jestem bardzo zadowolony, że to nam się udało zrealizować.